Cześć, święta zbliżają się wielkimi krokami, w związku z tym czas na pierwszy świąteczny filmik. A dzisiaj posłuchajcie o tradycjach. Typische Zutaten für traditionelles Weihnachtsgebäck oznacza to, że są to typowe składniki do tradycyjnych wypieków świątecznych. I takimi typowymi składnikami jest Zimt, Zimt, czyli cynamon. Są getrocknete Früchte. Getrocknete Früchte to suszone owoce. Są to także Nüsse, czyli orzechy, Ingwer, Ingwer to imbir, Ingwer i oczywiście Honig. Często możemy spotkać właśnie na święta Bożego Narodzenia w Niemczech strucla z bakaliami albo z marcepanem. Jest to świąteczny wypiek, który naprawdę Niemcy pieką praktycznie tylko na święta Bożego Narodzenia. Bardzo, bardzo trzymają się właśnie tej tradycji, że jeżeli dany wypiek jest właśnie tym świątecznym wypiekiem, to w ciągu roku nie pojawia się on na stołach. A ta strucla z bakaliami to Christstollen po niemiecku. I właśnie jest albo wypełniona bakaliami, albo marcepanem, czyli marzipan. Drugą bardzo istotną tradycją właśnie są Adventskränze. Adventskränze to wianki adwentowe. Są wieszane bardzo często w niemieckich domach, a także na drzwiach. Adventskalender, czyli kalendarze adwentowe z 24 okienkami, tak jak u nas w Polsce, służą do tego, by urozmaicić ten czas oczekiwań na święta Bożego Narodzenia. Są to kalendarze z czekoladkami bądź drobiazgami, które mogą znaleźć dzieci bądź dorośli. No i oczywiście nieodłącznym elementem świąt jest Weihnachtsbaum, czyli choinka, tak jak w domach w Polsce, tak również w Niemczech. Ta choinka znajduje się praktycznie w każdym domu w okresie świątecznym. Krippe. Krippe, czyli żłobek, są również bardzo często spotykane w niemieckich domach. Są to zazwyczaj drewniane żłobki, które mają przypominać o narodzinach małego Jezuska.
Plätzchen. Plätzchen to również nieodłączny element świąt Bożego Narodzenia w Niemczech. Są to imbirowe ciasteczka w kształcie ludzików, domków czy też gwiazdek. To ciasteczka, które wypełniają swoim zapachem całe niemieckie domy. No i oczywiście Weihnachtsmärkte, czyli wszystkie świąteczne kiermasze, które odbywają się w wielkich miastach, a w tych największych miastach jest ich nawet kilka. Na takich kiermaszach możemy kupić słodycze, prezenty, ale możemy także wypić grzane wino, zjeść typowo świąteczne potrawy, więc możemy poczuć te święta na kiermaszach świątecznych nie tylko właśnie wizualnie, patrząc na te wszystkie ozdoby, choinki, ale także możemy je poczuć w powietrzu, właśnie czując zapach świątecznych potraw i wypieków. Kartoffelsalat i gebratene Wurst. Sałatka kartoflana i pieczona kiełbasa zazwyczaj pojawiają się na wigilijnym stole. W Niemczech Wigilia, ta wigilijna kolacja nie jest tak uroczysta i obfita jak w polskich domach. Wigilię traktuje się jeszcze jako taki dzień przygotowań do świąt i dlatego właśnie na tym wigilijnym stole są dlatego takie zwyczajne potrawy. 25 grudnia, bo właśnie tego dnia Niemcy tak naprawdę zaczynają święta Bożego Narodzenia. Tak jak mówiłam, Wigilia jest jeszcze tym dniem przygotowań do świąt, nie jest tak uroczysta, a tak na dobrą sprawę 25 grudnia to jest ten dzień, kiedy dla Niemców rozpoczynają się właśnie święta Bożego Narodzenia. Geld unter den Teller. Niemcy kładą pod talerz pieniążek. Ma on przynieść szczęście i bogactwo w nowym roku, dostatek. Taką mają właśnie tradycję. Pieniążek pod talerzem. I Geschenke, prezenty, to również nieodłączny element świąt Bożego Narodzenia, ale właśnie te prezenty znajdziemy pod choinką także 25 grudnia, wtedy właśnie, kiedy zaczynają się dla Niemców te święta Bożego Narodzenia, a nie tak jak u nas w wieczór wigilijny. I to wszystko w dzisiejszym świątecznej lekcji. Do zobaczenia w kolejnej.